Witam, ale już po raz ostatni na finałach, jak oni śpiewają wersja Naruto. Przekonacie się, kto wygra. Tym razem nie będzie średniej ocen, tylko zagłosuje publiczność, którą wzięliśmy z milionerów, jurorów znacie, więc nie traćmy czasu i jazda na Albatros.
Calling me? Are you trying to get through? Are you reaching out for me? I'm reaching out for you.
I'm just so fucking depressed, I just can't seem to get out this slump. If I could just get over this hump, but I need something to pull me out this dump. I took my bruises, took my lumps, fell down and I got right back up. But I need that spark to get psyched back up in order for me to pick the mic back up. I don't know how or why or when I ended up in this position I'm in. I'm starting to feel distant again, so I decided just to pick this pen up and try to make an attempt to vent, but I just can't admit or come to grips.
Ekstra nie ma średniej, ale publiczność. Proszę o minutę ciszy. Okej, jazda z tym koksem dalej.
I remembered black skies, the lightning all around me. I remembered each flash as time began to blur, like a startling sign that fate had finally found me. And your voice was all I heard, that I get what I deserve. So give me reason to prove me wrong, to
Spoko, i znowu minutę ciszy poproszę. Tak to ten moment przez te 2 minuty głosy zostały policzone. Kaszalot ma kopertę z imieniem zwycięzcy, a oto ten moment, kaszalocie, pokaz kopertę. No w dupę zgubiłem ją, no i się dowiemy, kto wygrał. Idioto, masz ją w ręce, co za debil. Aha, sorrasy, więc teraz pokażę wam, kto wygrał. Co kurwa, skąd to się wzięło, ja pierdolę. A to jest Okteraj osna poważnie, wygrywa Itachi, co kurwa, jak to możliwe? A tak możliwe to głosy publiczności. Tak czy inaczej Itachi wygrał 2 złote i kupon na zwiedzenie domu swojej starej. To wszystko, mam nadzieję, że się podobało, dzięki i pozdro. Ach Itachi, ten seks z tobą to najpiękniejsze chwile mojego życia, więc podmienię koperty, dawaj jeszcze skarbie, się robi kochany.